Manewry Tatry dziewięćdziesiąt pięć wbrew swojej nazwie przeprowadzono w Bieszczadach. Założenia były następujące. Sprawdzić, jak się planuje i prowadzi działania bojowe w terenie lesisto-górzystym. W trakcie ćwiczenia dowództwa związków taktycznych i oddziałów Krakowskiego Okręgu Wojskowego miały się doskonalić w prowadzeniu działań manewrowych obronnych piechoty górskiej współpracującej ze zgrupowaniami desantowo-szturmowymi i kawalerii powietrznej oraz jednostek obrony terytorialnej. Jak przed każdymi ćwiczeniami, nim wprowadza się jednostki ćwiczące do działań bojowych, ćwiczą najpierw sztabowcy. Dowódca Krakowskiego Okręgu Wojskowego zaprosił do ćwiczeń wojewodę rzeszowskiego. Miał on możliwość przyjrzeć się z bliska pracom sztabowców wojskowych. Dowódcy ćwiczących związków taktycznych po raz kolejny pod okiem przełożonych referowali zadania swoich jednostek ćwiczących, stan przygotowań, możliwości współdziałania w nowym dla siebie terenie. Starano się tak przygotować ćwiczenia, aby powstało jak najmniej strat w terenie. To przecież nie poligon, a pododdziały ćwiczące używają ciężkiego sprzętu zmechanizowanego i to w dużej ilości. W ćwiczeniach użyto ponad trzy tysiące żołnierzy służby zasadniczej i rezerwy, siedemdziesiąt osiem bojowych wozów opancerzonych, w tym trzydzieści bojowych wozów piechoty, sześćdziesiąt dział artyleryjskich i przeciwlotniczych, szesnaście śmigłowców szturmowych i transportowych, osiem samolotów, w tym cztery transportowe, sześćdziesiąt cztery radiostacje, czterysta samochodów terenowych i specjalnych. Jako jeden z elementów ćwiczenia wprowadzono działania jednostek obrony cywilnej polegające na usuwaniu skutków katastrof ekologicznych, dezaktywacji terenu, praktycznej pomocy ludności cywilnej. Działania oceniał także obok dowódcy Krakowskiego Okręgu Wojskowego zastępca do spraw obrony terytorialnej generał Mieczysław Kalus.
Na stanowiskach zajętych przez pododdziały okręgu trwają ostatnie przygotowania do działań bojowych. Dowódcy prowadzą ostatnie odprawy, korygują zadania. Jeszcze raz sprawdza się mapy. Pododdziały zajmują stanowiska wyjściowe do działań bojowych. Ranek czternastego września. Rozpoczynają się ćwiczenia. Na stanowiska kierowania przybywa zastępca dowódcy naczelnego NATO w Europie brytyjski generał Jeremy Mackenzie. Po raz pierwszy będzie przyglądał się ćwiczącym jednostkom Krakowskiego Okręgu Wojskowego. Trwa załadunek ludzi i sprzętu. Pododdziały szóstej Brygady Desantowo-Szturmowej zostają załadowane na samoloty A N dwadzieścia sześć. dwudziesta piąta Dywizja Kawalerii Powietrznej załadowuje się na śmigłowce Mi osiem, które będą działały pod osłoną szturmowych Mi dwadzieścia cztery. Do akcji ruszają także szturmowe Su dwadzieścia dwa z czwartego Korpusu Lotniczego. Machina ruszyła. Teraz wszystko zależy od ludzi. Czas na praktyczny egzamin. W czasie, gdy pododdziały Krakowskiego Okręgu Wojskowego szykują się do akcji, ufortyfikowane i przygotowane do obrony przez przeciwnika wzgórze milczy. Rozpoczyna się przygotowanie artyleryjskie. Do akcji wkraczają śmigłowce szturmowe Mi dwadzieścia cztery i samoloty myśliwsko-bombowe Su dwadzieścia dwa. Śmigłowce szturmowe neutralizują punkty oporu. Do akcji wkraczają także Mi osiem. Wykorzystując ukształtowanie terenu i własne możliwości, śmigłowce niszczą groźne stanowiska. Wzgórze walczy.
W czasie, gdy śmigłowce wiążą walką przeciwnika, na wzgórze ruszają pododdziały zmechanizowane dwudziestej pierwszej Brygady Strzelców Podhalańskich, wspierane równolegle desantem powietrznym szóstej Brygady Desantowo-Szturmowej.
Wykorzystując nierówności terenu, dwudziesta piąta Dywizja Kawalerii Powietrznej wysadza desant bezpośrednio na stanowiskach przeciwnika. Mi dwadzieścia cztery cały czas wspierają ogniem atakujących. Przeciwnik wypierany z zajmowanych pozycji wycofuje się, przygotowując liczne zasadzki na drogach marszu i w terenach zabudowanych. W miejscowości Kobiernice atak piechoty załamuje się. Walki toczą się bezpośrednio w zabudowaniach.
Pododdziały dwudziestej pierwszej Brygady Strzelców Podhalańskich wyposażone są w wozy bojowe Rysi. Po raz pierwszy mają możliwość sprawdzenia ich w działaniach górskich. Rysie wspierają ogniem atakujących. Nieprzyjaciel wzięty w kleszcze wycofuje się. Droga przez miejscowość stoi otworem. Brygada przystępuje do pościgu za nieprzyjacielem. Wzrasta tempo marszu.
W przełęczy koło starego kamieniołomu kompania napotyka zasadzkę. Jest to jedyna droga marszu. Miny unieruchomiły auto. Wąwozu nie da się sforsować. Z jednej strony urwisko skalne na wysokości dziewięćdziesięciu sześciu metrów. Drugie zbocze to pionowa ściana skalna. Jedynym ratunkiem jest zdobycie kamieniołomu. Dowódca brygady po raz kolejny wzywa na pomoc kawalerię. Szturmowcy opanowują wzniesienie, zrzucają liny po stromych ścianach zbocza, umożliwiając tym samym wejście górali na szczyt i opanowanie zasadzki.
Straty są duże po obu stronach. Sanitariusze wynoszą rannych. Po udanym manewrze obejścia i likwidacji zasadzki pododdziały ruszają dalej. Ostatnim zagrożeniem pozostaje zapora w Myczkowcach. Opanowana i zaminowana przez przeciwnika stanowi poważne zagrożenie dla atakujących. Wysadzenie jej może zahamować i zatrzymać natarcie. Na teren zapory przybywa także szef Sztabu Generalnego Wojska Polskiego, generał Tadeusz Wilecki. W towarzystwie generała Bryka, dowódcy Krakowskiego Okręgu Wojskowego, oceniać będzie współdziałanie jednostek ćwiczących Krakowskiego Okręgu Wojskowego. Zadanie opanowania zapory otrzymuje szósta Brygada Desantowo-Szturmowa. Jej szesnasty Batalion wykona działania bezpośrednie, wspierać je będzie kawaleria powietrzna. Po załadunku na śmigłowce pododdziały specjalne zostają przerzucone w pobliże zapory śmigłowcami. Podzieleni na cztery grupy zostaną zrzuceni na spadochronach sterowych daleko poza zasięgiem obrony. Wykorzystując zamieszanie, do wody lądują płetwonurkowie z zadaniem rozminowania zapory. Kilka grup jednocześnie neutralizuje obronę przeciwnika. Jedna z grup ląduje bezpośrednio na zaporze, likwidując przygotowane przez przeciwnika punkty oporu.
Działania osłonowe lądujących wspierają śmigłowce szturmowe. Na zaporze lądują także pododdziały kawalerii powietrznej, wspierając ogniem spadochroniarzy. Dynamiczna akcja kończy się pełnym powodzeniem. Ćwiczące w Bieszczadach na niepoligonowym terenie jednostki Krakowskiego Okręgu Wojskowego miały możliwość praktycznego sprawdzenia wykorzystania swoich możliwości, połączenia różnych działań i różnych rodzajów wojsk w trudnym górskim terenie. Oceniając ćwiczenia, generał Tadeusz Wilecki powiedział: rywalizujące pododdziały zaprezentowały wysoki stopień wyszkolenia. Widziałem wiele ćwiczeń, ale to, co pokazali szturmowcy i desantowcy w czerwonych beretach, to najwyższy żołnierski kunszt. Nasze wojska zdały pozytywnie egzamin w trudnych warunkach górskich.